Pewnego dnia do prawie 8 miliardów mieszkańców Ziemi dotarły złe wieści. Niektórzy usłyszeli to w telewizji, a inni przeglądając media społecznościowe lub słuchając muzyki. Część osób odebrało zapowiedź we śnie. Tajemniczy głos wydał komunikat we wszystkich językach, żeby każdy mógł zrozumieć. Mam dla was dobrą i złą wiadomość. Zacznijmy od tej złej. Jesteście postaciami w filmiku na YouTubie. W waszym świecie księżyc pęka na pół. Dla widzów będzie to jedynie hipotetyczna sytuacja, ale dla was te wydarzenia staną się rzeczywistością. Dobra wiadomość jest taka, że żartowałem. Nie mam dobrych wieści, ale nie martwcie się, na Ziemi nie dojdzie do żadnej apokalipsy. No, może malutkiej. Życzę wszystkim miłego dnia. W pierwszej chwili cała populacja wpada w panikę. Dopiero po kilku dniach wszyscy się uspokajają. Może były to tylko zbiorowe halucynacje, a Księżyc pozostanie w jednym kawałku. Niestety, naukowcy właśnie dostrzegli zagrożenie. Ogromny meteoryt wynurza się z kosmicznych czeluści i pędzi prosto na nas. Jest super szybki i dość płaski, ale ma ostre krawędzie. Na szczęście przeleci kilka tysięcy kilometrów od naszej planety. Tyle, że na jego drodze stoi Księżyc. Meteoryt przelatuje przez sam środek jedynego naturalnego ziemskiego satelity. Przecina go, mija naszą planetę i znika w przestworzach. Oczy wszystkich ludzi zwrócone są w tej chwili na srebrny glob. Meteoryt przeciął go idealnie na pół. Delikatnie, czysto, wręcz mechanicznie. Co teraz? Czy Ziemia to przetrwa? Nasz naturalny satelita pęka na dwie równe połówki, ale na szczęście nie oddalają się one od siebie. Potężna siła grawitacyjna Księżyca przyciąga je ku sobie niczym magnes. Naukowcy są przekonani, że za kilka miliardów lat wróci do swojej pierwotnej formy. Najlepsze jest jednak to, że ludzie nie odczują żadnych zmian. Wszyscy na świecie zareagowali na te wieści z ulgą. Głos się pomylił. Wtem na horyzoncie pojawia się kolejny problem. Ogromny meteoryt w kształcie buta wynurza się z najgłębszych kosmicznych odmętów. Wchodzi do Układu Słonecznego i z niebywałą prędkością zmierza w stronę Ziemi. Kosmiczny but zderza się z jedną częścią Księżyca i odlatuje. Teraz satelita z pewnością się rozpadnie. Jedna z połówek została na orbicie, a druga leci prosto na nas. Fragmenty srebrnego globu spadają na Ziemię w formie deszczu meteorytów, ale nie jest tak źle, albowiem większość z odłamków spala się w atmosferze. Praktycznie cała odłamana połówka rozpada się na orbicie naszej planety, tworząc pas skalnych obiektów. Ziemia przypomina teraz Saturna. Wirujące odłamki niszczą część sztucznych satelitów. Częściowo pada system komunikacji i internet. Przywrócenie stabilnego połączenia zajmuje ludziom lata. Międzynarodowa Stacja Kosmiczna już nie istnieje. Na szczęście wszystkim astronautom udało się wrócić na Ziemię, zanim uderzyła w nich roztrzaskana połówka naturalnego satelity. Księżycowe odłamki krążą wokół planety, a na niebie świeci pół księżyca. Przez pierwsze kilka dni życie nie ulega jakimś poważniejszym zawirowaniom, ale konsekwencje odczuwają ci, którzy mieszkają na wybrzeżach.
Do tej pory Księżyc oddziaływał na pływy, krążył wokół Ziemi i sprawiał, że oceany przybierały owalny kształt. Przypływ pojawiał się w miejscach, które znajdowały się bliżej satelity, a odpływy po drugiej stronie. Ale teraz wszystko działa inaczej. Połowa Księżyca przyciąga mniej wody. Co prawda stracił część ciężaru i zaczął zbliżać się do Ziemi, ale jego siła grawitacyjna osłabła. Morskie ptaki, liczne gatunki ryb, żółwie i inne zwierzęta zamieszkujące nadmorskie tereny mogą nie przetrwać tych zmian. Ich naturalne instynkty powiązane z ruchem Księżyca pomagały im wybierać odpowiedni czas na szukanie pożywienia, rozmnażanie i lot na południe. Na przykład młode żółwiki czekają na silny poranny przypływ. Czołgają się do wody, ale fala ich nie dosięga. Nie mogą w porę schować się w oceanie i lądują na talerzu mew. Kraby nie mogą składać jaj, ponieważ odpływ zaczął się wcześniej niż zwykle. Wilki wpadają w szał, wyją głośno każdej nocy i nie mogą przestać. Cała fauna tego świata nie rozumie, co się dzieje. Ludzki organizm też odczuwa pewien dyskomfort. Wiele osób ma wysokie lub niskie ciśnienie krwi, a niektórym dokuczają okropne bóle głowy. Połowa Księżyca odmieniła cały ekosystem planety. Przystosowanie się do nowych warunków zajmie kilkadziesiąt, a może nawet kilkaset lat. Mija kilka tygodni. Ludzie zauważają, że dni zrobiły się krótsze. Księżyc zawsze spowalniał obrót Ziemi, który trwał 24 godziny. Teraz planeta kręci się szybciej. Dzień i noc nastają wcześniej niż kiedyś. Obrót Ziemi wokół własnej osi przyspieszył, co skróciło dobę do 15 godzin. Ludzie cierpią na bezsenność albo nie mogą się dobudzić. Organizm potrzebuje czasu, by się do tego przyzwyczaić. Na całym świecie zmienia się harmonogram pracy. Wcześniej ludzie przychodzili do biura o 9 i wychodzili o 17. Teraz zaczynają pracę o 7 i kończą o 13. Mniej śpią i bardziej nad tym ubolewają. Skrócony czas pracy spowalnia postęp. Technologie przyszłości mają już 20-30-letnie opóźnienie. Stawki godzinowe pozostają takie same, a ludzie dostają niższe wypłaty za mniej przepracowanych godzin. Księżyc w swej normalnej formie stabilizował pogodę i klimat na planecie. Spójrzcie tylko na Marsa. Ma dwa małe księżyce. Krążą szybko wokół planety, a czerwona planeta obraca się wokół własnej osi. W rezultacie Marsa często nawiedzają silne wiatry, burze piaskowe i nawałnice z piorunami. Połówka Księżyca zbliżyła się do Ziemi i zakłóciła jej stabilny obrót. Spowodowało to zmiany w typowych dla danych pór roku temperaturach. W ciepłych miejscach robi się goręcej, a w zimnych regionach szaleją śnieżne zawieruchy. Zamiast słonecznej pogody pojawiają się krótkie, ulewne deszcze. Zwykła bryza może zamienić się w huragan, a małe fale w tsunami. Pory roku następują po sobie szybciej. Zimą jest zimniej, a latem cieplej. Inny niż dotychczasowy obrót planety wpływa na jej pole magnetyczne. Ponieważ kompasy i systemy nawigacyjne nie działają zbyt stabilnie, musimy ponownie obliczać, gdzie jest północ, a gdzie południe. Ptaki nie mogą przezimować na południu, bo nie wiedzą, jak tam dolecieć. Popsuł się ich wewnętrzny kompas.
Mija kilkaset lat. Ludzie przyzwyczaili się już całkowicie do nowych warunków panujących na Ziemi. Wykształciły się nowe gatunki zwierząt i ryb. Ptaki znowu mogą orientować się na niebie z pomocą księżyca. Gospodarka powróciła na dobre tory. Podwyższono stawki godzinowe, ludzie zaczęli się wysypiać, śpią minimum 5-6 godzin na dobę i pracują 4 do 5 godzin. Skrócone dni i noce wpłynęły również na branżę rozrywkową. Filmy trwają teraz godzinę, a jeden odcinek serialu do 30 minut. Życie toczy się w szybszym tempie. Przeciętny człowiek żyje 96 lat. Nie zmienił się jednak upływ czasu, ale sposób jego obliczania. Minęło kilka tysięcy lat. Ludzie wyglądają inaczej. Mają większe oczy, które pochłaniają więcej światła. Połówka księżyca nie świeci tak mocno jak całość, więc noce stały się ciemniejsze. Ludzkie oko potrzebowało kilku tysięcy lat, by wykształcić zdolność wyraźnego widzenia w mroku. Zwierzęta muszą lepiej orientować się w tych warunkach, więc ich oczy również stały się większe i bardziej czułe. Ludziom udało się oczyścić orbitę z księżycowych odłamków. Wokół planety krąży teraz kilka stacji kosmicznych. I wtem znów rozlega się ten tajemniczy głos, który kiedyś oznajmił ludziom, że są tylko bohaterami hipotetycznego filmiku na YouTubie. Tym razem powiedział tak. Wasza historia dobiega końca, ponieważ właśnie kończy się filmik. Przykro mi. Dobranoc.
Wszystko zaczęło się od drobnej zmiany na naszej planecie. Najpierw ludzie zauważyli, że Księżyc stał się jaśniejszy i nieco większy, ale nikt nie zwrócił uwagi na to, że wpłynął także na przypływy na całym świecie. Woda zalała plażę, ale nie była to wielka tragedia. Do brzegów zbliżyło się dużo ryb, a ludzie znajdowali tam gigantyczne kałamarnice, żabnice i inne stworzenia, które zazwyczaj żyją w mrocznych głębinach. Każdego dnia dzieją się coraz dziwniejsze rzeczy. Zimą ptaki już nie lecą na południe, lecz gromadzą się w wielkich grupach i latają bez celu po miastach. Kiedyś księżyc pomagał im w nawigacji, dlatego teraz nie wiedzą już, dokąd mają lecieć. Na nieprzebranych wodach oceanu kapitanowie statków zauważają problemy z działaniem kompasów. Ich igły wskazują różne kierunki, ponieważ zmieniły się bieguny magnetyczne Ziemi. Ludzie zdają sobie sprawę, że Księżyc z nieznanej przyczyny zaczął zbliżać się do niej, a jego grawitacja wpływa na przyciąganie na naszej planecie. To oznacza zmiany w klimacie, zachowaniu wszystkich żyjących stworzeń, a także polu magnetycznym. Deszcz pada w najbardziej suchych miejscach, a w najzimniejszych panuje upał. Ekosystemy na całej planecie padają jeden za drugim. Ludzie mieszkający w okolicy lasów nieustannie słyszą wycie wilków. Księżyc doprowadza je do szaleństwa. Naturalny satelita Ziemi powiększa się i coraz jaśniej świeci na nocnym niebie. Na razie nie wydarzyło się nic strasznego, a ludzie nie panikują, bo nie chcą wierzyć, że zbliża się koniec. Jednak pewnego dnia Księżyc osiąga punkt krytyczny.
Idziesz po ulicy, słuchając muzyki, gdy nagle ktoś cię popycha. To nic, może mężczyzna spieszy się do pracy. Idziesz dalej, gdy w ramię uderza cię dziewczyna. Przeprasza i odchodzi. W jej oczach zauważasz strach. Patrzysz przed siebie i dostrzegasz, że w twoim kierunku biegną ludzie. Zdejmujesz słuchawki i słyszysz krzyki i syreny. Kierowcy wychodzą z samochodów i uciekają. Na niebie widać setki mew. Pośród całego tego chaosu słyszysz dziwny odgłos przypominający wodę. Jak to możliwe? Jesteś przecież w centrum miasta, kilka kilometrów od brzegu. Nie ma czasu na myślenie. Zauważasz, jak ogromna fala zalewa ulicę, zbliżając się w twoim kierunku. Wbiegasz do budynku i udajesz się na 10. piętro. Stamtąd obserwujesz, jak woda wdziera się do miasta. Silny nurt porywa samochody, jednopiętrowe budynki i drzewa. Zauważasz w wodzie rekina i inne ryby. Ludzie kryją się w domach i na dachach. Całe miasto szybko ogarnia katastrofa. W budynku, w którym się kryjesz, działa telewizor. Dowiadujesz się, że powodzie występują na całym świecie, a fale tsunami nawiedzają nadbrzeżne miejscowości. Gdzieniegdzie osiągają wysokość 30-piętrowego budynku. Wiele miast zniknęło z powierzchni ziemi. Księżyc jest zbyt blisko naszej planety, a ogromne powodzie to dopiero początek. Nasz satelita krąży wokół Ziemi, utrzymując ją w osi. Dzięki temu zapewnia stabilny klimat i pomaga rozwijać się organizmom żywym. Teraz jednak równowaga ta została zakłócona. Księżyc zbliża się do Ziemi, zmieniając jej grawitację. Nasza planeta odchyla się nieco w bok, a to powoduje ogromne powodzie. Wyobraź sobie, że trzymasz okrągłą szklankę z wodą. Przechyl ją nieco i zobacz, w jaki sposób ciecz przelewa się z jednej strony na drugą. To samo dzieje się teraz z oceanami. Ale to nie wszystko. Krążący wokół Ziemi satelita z każdym obrotem zbliża się do nas coraz bardziej. Przez cały ten czas powoduje występowanie katastrof naturalnych w różnych lokalizacjach. Teraz dochodzi do powodzi po jednej stronie planety, a za kilka godzin po drugiej. Widzisz, jak cała woda cofa się z ulic do brzegu, ale do końca dnia może z powrotem powrócić do miasta. Zaraz zdaje się, że już jest koniec dnia. Zauważasz ciemniejące niebo. To dziwne, przecież dopiero 15. Księżyc zmienia prędkość obrotów Ziemi, przez co dzień jest krótszy. Teraz nasz satelita wypełnia niemal całe niebo, jasno oświetlając planetę. Dostrzegasz na jego powierzchni ogromne kratery. Jest tak blisko, że widzisz go mimo świecącego słońca, a w niektórych miejscach w ogóle przysłania naszą gwiazdę. Woda cofa się i wszyscy wychodzą na zewnątrz. W tym momencie zaczyna się trzęsienie ziemi. Drogi pękają, a domy zawalają się. Na ulicach dochodzi do osunięć. Płyty tektoniczne przesuwają się na całej planecie. Wyobraź sobie dwie kule magnetyczne zbliżające się do siebie. Jedna z nich to Księżyc, a druga rdzeń Ziemi. Jak myślisz, co stanie się ze wszystkimi rzeczami znajdującymi się ponad rdzeniem?
Są to setki tysięcy kilometrów skorupy ziemskiej, która właśnie się porusza. Niszczycielskie pęknięcia pojawiają się na całej planecie, a najwyższe góry rozpadają się i zamieniają się w stertę kamieni. Dno morskie także pęka, uwalniając z podziemnych głębin magmę. Wulkany budzą się ze snu i wypluwają lawę. Chmury wulkanicznego popiołu zasłaniają słońce oraz lśniący księżyc. Jednak najgorsze, czyli nieuniknione zderzenie, dopiero przed nami. Nasz satelita krąży wokół planety niczym kula w okrągłej szklance z otworem w środku. Siła ta napędza chmury na całym świecie. Teraz jest burza, ale za 5 minut może sypać śnieg. Nadchodzi noc i zaczyna padać. Krople deszczu zawierają błoto i pył wulkaniczny. Oddychanie bez maski gazowej jest niemal niemożliwe. Ciśnienie atmosferyczne nieustannie się zmienia. Niektórzy cierpią z powodu uciążliwych migren, a innym doskwierają bóle stawów. Nie ma jednak czasu na myślenie o zdrowiu. Ludzkość musi wymyślić, jak uchronić się przed zderzeniem. Gdy Księżyc wbije się w Ziemię, zapanuje nowy porządek grawitacyjny. Kontynenty zmienią kształt, po czym albo zbiją się w jeden gigantyczny ląd, albo podzielą na setki mniejszych. Energia zderzenia może spalić cały tlen w atmosferze, sprawiając, że planeta nie będzie zdatna do życia. Ukrycie się pod powierzchnią także nie ma sensu z powodu trzęsień ziemi. Ludzie decydują się spędzić ostatnie godziny z najbliższymi. Księżyc nieustannie się zbliża. Teraz jest w tej samej odległości co Międzynarodowa Stacja Kosmiczna i zakrywa całe niebo. Wiele miast pozostaje w cieniu z powodu fal. Tsunami o wysokości kilku kilometrów rozbijają się o ląd. Z oceanem zderzają się miliony ton lawy, a miliardy litrów wody wyparowują w mgnieniu oka. Do atmosfery uwalnia się wilgoć pomieszana z pyłem, tworząc gigantyczne chmury, które wkrótce zaleją ląd deszczem. Godzisz się z totalnym zniszczeniem planety, ale w tym momencie z Księżycem dzieje się coś dziwnego. Zauważasz, jak na jego powierzchni pojawiają się gigantyczne pęknięcia, po czym powoli zaczyna dzielić się na dwie części. Następnie obie połowy pękają na setki kawałków. Księżyc po prostu się rozpada. Nagle Ziemia nie ma już naturalnego satelity. Pozostało po nim tylko mnóstwo gigantycznych kosmicznych skał. Ale co się stało? Wokół naszej planety istnieje przestrzeń zwana granicą Roacha. W tym miejscu grawitacja Ziemi jest silniejsza niż grawitacja Księżyca. Oznacza to, że siła utrzymująca naszego satelitę w całości jest słabsza niż siła, która go rozerwała. Ludzie wiwatują. Granica Roacha uratowała naszą planetę. Księżyc w nas nie uderzy. Rozpada się na miliony kawałków, tworząc wokół Ziemi pierścień. Teraz niebieska planeta przypomina Saturna dzięki księżycowym skałom, które je otaczają. Wielkie odłamki niszczą wszystko na swojej drodze, włączając w to kosmiczne śmieci.
Satelity nie działają, a ludzkość traci dostęp do komunikacji i nawigacji. Znowu musimy korzystać z papierowych map. Zanim doszło do tej katastrofy, Księżyc utrzymywał orbitę naszej planety pod pewnym kątem. Teraz jej oś jest odchylona w inny sposób. Jedna półkula bardziej zbliża się do Słońca, a druga pogrąża w cieniu. Biegun północny i Arktyka mogą zmienić się w gorące pustynie, podczas gdy równik ma szansę stać się pokryty lodem. Zimy i lata mogą trwać kilka stuleci. Pozostałości Księżyca krążą wokół Ziemi, ale część z nich na nią spada. Deszcze księżycowych meteorytów niszczą miasta, pozostawiając za sobą gigantyczne kratery. Wszystkie te wydarzenia prowadzą do ogromnych zniszczeń, a dostosowanie się do życia w nowych warunkach potrwa setki tysięcy lat.
Budzisz się pewnego ranka i włączasz wiadomości, popijając poranną kawę. Naukowcy znów to zrobili, krzyczy prezenter telewizyjny. Kilka dni temu udostępniono raport mówiący o tym, że Księżyc oddala się od orbity Ziemi. Dystans zwiększa się o 5 cm każdego roku i w ciągu ostatnich 2000 lat nasz satelita oddalił się od nas o 80 metrów. Nie jest to duża różnica, ale wiadomość sprawiła, że wszyscy zaczęli się martwić i panikować. Ludzie na całym świecie zjednoczyli siły, aby zapobiec ucieczce Księżyca z naszej orbity. Nieważne, że nie opuści jej w ciągu najbliższego miliarda lat. Wszyscy znają korzyści, jakie do tej pory dawał nam Księżyc. To oczywiste, że życie na Ziemi, jakie znamy, nie powstałoby bez niego. To on kontroluje pływy i cząsteczki w atmosferze. Bez niego zwierzęta, a w szczególności ludzie, nie ewoluowaliby. Rozumiejąc doniosłą rolę Księżyca, rządzący zatrudnili najlepszych naukowców, aby znaleźli rozwiązanie na przyciągnięcie satelity bliżej Ziemi. Po ciemnej stronie Księżyca postawiono gigantyczny silnik. Ale gdy przy użyciu siły ciągu próbowano pchnąć Księżyc, moc startowa silnika okazała się niewystarczająca. Próba przechyliła za to oś satelity, stopniowo ją rotując. Widząc obracający się Księżyc, naukowcy chcieli szybko wyłączyć silnik, nim osiągnie pełną moc, jak początkowo zamierzono. Rządzący jednak nie zgodzili się na to i postanowili kontynuować pierwotny plan. Naukowcy upierali się, że obliczenia nie były poprawne i nie są w stanie przewidzieć, co może się wydarzyć. Ich obawy zignorowano, więc mogli tylko patrzeć, jak siła urządzenia rośnie. Silnik powoli pchał Księżyc i zmniejszał dystans między nim a naszą planetą. Niestety pchnięcie nastąpiło w nieodpowiednim momencie. Wszystko skomplikowało się, kiedy Księżyc ustawił się pod złym kątem. Siła ciągu i grawitacja Ziemi gwarantowała, że nasz satelita poruszałby się po orbicie bliżej Ziemi. Jednak ze względu na początkowe pchnięcie pod nieodpowiednim kątem, Księżyc zamiast skierować się w stronę naszej planety, zaczął szybko poruszać się w przód, zbaczając ze swojej trajektorii. I jest teraz na drodze do opuszczenia swojej orbity.
Kiedy kończysz jeść śniadanie i wyłączasz telewizor, wychodzisz na zewnątrz i patrzysz na srebrny glob. Wisi wysoko na niebie i wygląda całkiem normalnie. Zapewne prezenter przesadzał. Idziesz do pracy, a kwestia księżyca jest już tylko mglistym wspomnieniem. Poranek przebiega zwyczajnie, po prostu kolejny dzień w biurze. W czasie przerwy na lunch wychodzisz do miasta i zauważasz, że zwiększył się wiatr. Zrobił się silniejszy i chłodniejszy. Myślisz sobie, że pewnie zbliża się burza. Zerkasz na księżyc, który wydaje ci się mniejszy, chyba nawet o połowę niż był tego ranka. Z drugiej strony jest środek dnia, więc powinien tak wyglądać, prawda? Kończysz lunch i wychodząc z restauracji zauważasz, że zrobiło się ciemniej. Wiatr jest jeszcze silniejszy niż wcześniej, ale na niebie nie dostrzegasz żadnych chmur burzowych. Ludzie wskazują na niebo. Są czymś wyraźnie zaszokowani, pewnie zaćmieniem. Kiedy wszyscy wpadają w panikę i biegają dookoła ciebie, patrzysz w górę i nie dostrzegasz księżyca. Zdezorientowany postanawiasz wrócić do domu. Po powrocie do domu włączasz telewizor. Prezenter, który jest teraz znacznie bardziej poważny niż wcześniej, tłumaczy, że Księżyc opuścił naszą orbitę i zmierza gdzieś w przestrzeń kosmiczną. Utrata satelity oznacza, że zmienił się cykl dnia. Od teraz na Ziemi będziemy mieć od 6 do 12 godzin światła dziennego na dobę, a rok będzie liczył ponad 1000 dni. Myślisz sobie, że musisz pracować zaledwie połowę tego, co wcześniej i od razu poprawia ci się nastrój. Nieobecność Księżyca stworzyła zupełnie nowy świat. Jego grawitacja utrzymywała Ziemię pod stałym kątem 23,5 stopnia, co wiązało się z porami roku i cyklem dnia, do którego zdążyliśmy się już przyzwyczaić. Skołowany przez te wszystkie naukowe informacje wychodzisz na zewnątrz, aby upewnić się, że nikt cię nie wkręca. Krótszy tydzień pracy wydaje się zbyt piękny, żeby mógł być prawdziwy. Kiedy spoglądasz w niebo, zauważasz, że gwiazdy są jaśniejsze niż kiedykolwiek. Wyraźnie widzisz zarys ramion Drogi Mlecznej. Gwiazdy są liczniejsze, a Wenus lśni zdecydowanie najjaśniej z nich wszystkich. To piękny widok, ale nie jesteś pewien, czy czystsze niebo było warte zniknięcia Księżyca. Nigdy nie interesowałeś się astronomią. Postanawiasz położyć się spać. Lepiej zacząć dostosowywać się do nowego cyklu dnia. Nastawiasz alarm na za 2 godziny. Myślisz, że to powinno wystarczyć. Jutro w końcu i tak jest sobota. Rano idziesz posurfować, więc musisz wcześniej wstać. Masz nadzieję, że załapiesz się na wielkie fale. Budzisz się, zbierasz wszystkie potrzebne rzeczy i jedziesz na plażę. Z wiadomości w radio dowiadujesz się, że bez Księżyca Ziemia jest teraz bardziej narażona na uderzenie asteroidy. Prezenter mówił też coś o problemach z pływami, jakoby ich wielkość odpowiadała dziś zaledwie 1/3 wielkości dawnych pływów. Nie masz pojęcia, jak może to wpłynąć na fale. Może będą większe? Parkujesz na plaży, bierzesz deskę i patrzysz na wodę. Powinien być przypływ, ale morze jest znacznie dalej niż zwykle.
Machasz ręką na tę przeszkodę i nie zamierzasz zmieniać swoich planów. Po długim spacerze twój nastrój się zmienia, kiedy zbliżasz się do wody. Przez chwilę patrzysz tępo na malutkie fale. Zdenerwowany postanawiasz wrócić do domu. Jadąc autem uważniej przysłuchujesz się wiadomościom. Uporządkowane pory roku należą do przeszłości. Obecne warunki pogodowe są nieprzewidywalne. Wiatry są silniejsze i szybsze, powodując gwałtowniejsze burze. W niektórych miejscach warunki pogodowe pozostaną niezmienne. Równik już nie zawsze jest ciepły, a bieguny chłodne. Zmniejsza się też głębokość wody. Pływy dostosowują się jedynie do grawitacji Słońca i są o 1/3 mniejsze niż wtedy, kiedy na naszej orbicie był naturalny satelita. Poziom mórz na świecie się zmienia, obniża się przy biegunach, a podnosi przy równiku. Księżyc regulował pływy i zapewniał cykliczne zmiany, które wspierały życie na Ziemi. Morskie stworzenia rozpierzchły się na płyciznach całego świata. Cykl życia mikrobów został zakłócony. Nie miałeś pojęcia, że coś tak trywialnego jak zmiana pływów może być tak istotna dla miliardów żywych istot. Woda i opady rozprowadzane po całym globie nie są w stanie zapewnić wyżywienia w takim zakresie jak wcześniej. Pogoda jest bardziej ekstremalna. W niektórych miejscach na Ziemi przez długi czas jest gorąco, a w innych zimno. Z czasem za jakieś tysiące lat suche pustynie zlodowacieją. Te intensywne zmiany zaburzą naturalny porządek wszystkiego, co żyje na Ziemi. Księżyc nie był jedynie odpowiedzialny za kontrolowanie pływów, kontrolował także cząsteczki w atmosferze. Obecny stały ruch zaburza molekuły, tworząc przeszkody dla przyszłej ewolucji. Dotarłeś do domu. Te wszystkie przygnębiające informacje tylko cię zezłościły. Nigdy nie będziesz już mógł surfować, a do tego praktycznie wszystko się zmieni. Nadchodzi epoka cofania w rozwoju. W kolejnym roku flora i fauna zmienią się, aby dostosować się do nowego świata. Zwierzęta migrujące, które wcześniej przemieszczały się w kierunku bardziej zielonych terenów, nie są w stanie niczego dla siebie znaleźć. Ptaki są zdezorientowane brakiem pór roku. Zwierzęta hibernujące wchodzą i wychodzą ze swoich nor w nieodpowiednich momentach, a rośliny nie rosną z powodu braku słońca. Nocne zwierzęta nie widzą w ciemności bez blasku księżyca. Chociaż Wenus jest nocą najjaśniejszym źródłem światła, jej blask to zaledwie 1/1000 tego, czego dostarczał Księżyc. Drapieżniki, które polują nocą, nie są w stanie znaleźć pożywienia, dlatego mniejsze zwierzęta zwiększają swoją liczebność. Choć życie na Ziemi się zmieni, wciąż będzie istnieć. Nagła potrzeba dopasowania się będzie wyzwaniem. Z czasem ciekawie będzie obserwować gatunki, które przystosowały się i ewoluowały. Ze względu na zdolności adaptacyjne myszy i szczurów, gatunki te mogą zdominować świat. Po milionach lat ewolucji ich potomkowie wciąż będą się rozwijać. Być może zobaczymy więc roślinożerną mysz wielkości bizona przechodzącą przez równiny, szczura wielkości tygrysa wędrującego po dżungli albo świetnie radzącą sobie na drzewach myszkę o długich ramionach zwisającą z jakiejś gałęzi. Część z nich przeniesie się zapewne do wód, aby zająć miejsce ssaków i żerować na morskich stworzeniach. Drapieżne szczury Mogą posiąść podobne umiejętności jak nietoperze i używać echolokacji, dzięki której nie będą miały sobie równych podczas nocnych polowań. Wszystkie nowe gatunki, które się pojawią, bez wątpienia wciąż będą obserwowane przez ludzi, gdziekolwiek będziemy.